Asystent zdrowienia w kontakcie z osobą, która doświadcza kryzysu czy też zaburzenia, powinien przede wszystkim kierować się własną intuicją, która wypływa właśnie z, z wewnętrznego paradygmatu własnych doświadczeń. Czyli to nie jest tak, że asystent zdrowienia y, ma taką możliwość powiedzieć, mi to pomogło to i to i to i tak powinien iść. Nie, wręcz przeciwnie. Powinien posłuchać samego siebie, że to jest zupełnie inny człowiek, czegoś innego doświadczyć, dać mu czas i moment, żeby sam określił, czego potrzebuje, taką cierpliwość wewnętrzną. Są różne y, techniki, od rysowania, po, y, po poezję, y, po nawet sport, y, po wiarę. Są różne możliwości odnalezienia samego siebie. Ja może powiem anegdotkę, jak poznałem Jolijn. Byłem w, rok temu w, w Brukseli, na, miałem, miałem przyjemność dokonać odczytu dziesiątego grudnia, to jest Dzień Praw Człowieka. Wszedłem do, do Parlamentu Europejskiego całkowicie przestraszony, zalękniony i nagle zobaczyłem pióropusz.
Tęczę. I wiedziałem, że już jest ktoś i że już nie jestem sam. Pewne rzeczy widać od razu. Po prostu się je czuje. Jestem niezwykle zaszczycony, że Jolijn przyjęła nasze zaproszenie po to, żeby też pokazać, jak z gniewu, ze złości, z przykrości tworzyć przestrzeń do nadziei, zdrowienia i rozwoju. Czy mógł prosić o Jolijn o zabranie głosu?
Dziękuję bardzo, Mateuszu.
Dziękuję, Moniko.
Było wspaniałe spotkać się w Brukseli i natychmiast wykazało to moc wzajemnego wsparcia osób z doświadczeniem, a które w takich wymagających warunkach jak Parlament Europejski. Ale zacznę od opowiedzenia o swoich własnych doświadczeniach. Jestem założycielką organizacji um, założonej w Holandii osób z doświadczeniem oraz europejskiej sieci osób, które korzystały z pomocy psychiatrycznej, które to przetrwały. Ja sama jestem osobą z doświadczeniem i zacznę się od podzielenia się ogólnym zarysem mojego doświadczenia osobistego. I jak zaczęłam o, u podstaw a, pracować nad ruchem rzecznictwa. W wieku lat szesnastu, jako nastolatka, a, doświadczyłam problemów psychospołecznych. Myślałam, że jestem dziwna i zostałam um, wbrew mojej woli um, zamknięta w instytucji. A podawano mi przemocą leki, jak również krępowano mnie.
Praktyki te trwały a, niemal dwa lata. A miało to na celu zapobieżenie samobójstwu, ale sprawiło tylko, że czułam się jeszcze gorzej, jeszcze bardziej pragnęłam samobójstwa i to było po prostu okropne. I moje samo, wymierzone w samozniszczenie zachowania tylko się pogorszyły. A, a zdiagnozowano u mnie zaburzenie borderline, ale uważałam, nigdy nie uważałam go za prawidłowe. Powinni byli a, zwrócić uwagę na społeczne uwarunkowanie mojego zachowania. I to, że zamknięto mnie w celi, było naprawdę poniżające. A e, przymus stosowany w leczeniu tylko pogarszał sytuację. Na szczęście przeniesiono mnie później na inny oddział, gdzie nie byłam już zamknięta przez dwadzieścia cztery godziny na dobę i nie byłam otoczona wrogami. Ponieważ w tym innym miejscu czułam, że się jedynie raniona, a w nowym a, otaczali mnie ludzie, ludzkie istoty, które chciały mnie wesprzeć, wesprzeć i chciały się dowiedzieć, jak pomóc mi, żeby zbudować na nowo moje życie. Zyskałam więc nową nadzieję i przestałam mieć myśli samobójcze. A opuściłam w końcu zakład i stałam się bezdomna, ale udało mi się dzięki temu dokonać własnego, dokonywać własnych wyborów, zbudować własną tożsamość i mam swoje własne życie teraz. I wierzę w szansę wyzdrowienia. Aby, aby wyzdrowieć, musiałam mieć tylko wolność, żeby odkryć samą siebie, swoją tożsamość. Na podstawową wartością w służbie zdrowia psychicznego jest nie zaszkodzić. Mnie jednak służba zdrowia psychicznego zraniła i, i bardzo wielu ludzi ma podobne, potworne doświadczenia. Straszliwej opresji ze strony systemu zdrowia psychicznego, które w efekcie czego zamiast zdrowieć doznawali traumy. I właśnie te straty, te, te szkody wywołane działalnością systemu służby zdrowia psychicznego sprawiły, że za, zajęłam się ruchem rzecznictwa osób z doświadczeniem.
Dowiedziałam się, że chodzi tutaj o ruch u podstaw i po moich a, straszliwych doświadczeniach e, przymusowego leczenia moi przyjaciele wiedzieli, że ma mm, o moich skargach, moich żalach w stosunku do służby. A poznałam ludzi, którzy byli poddani temu samemu reżimowi. Byłam pełna gniewu i pragnęłam, jedyną rzeczą, której pragnęłam, było zmienić to. I otrzymałam es em es a. Wsiadłam do pociągu i zaczęłam, i skierowałam się do tego jednego szpitala psychiatrycznego. I zdecydowałam się upublicznić wszystkie swoje doświadczenia. A kupiłam papier, pióro i zaczęłam wypisywać, układać slogany, a umieści, które, które można było umieścić wokół szpitala i które później e, znalazły się w mediach. Przemawiały one przeciwko stosowaniu izolatek i uświadomiłam sobie, że to działa. Więc e, z innymi osobami z doświadczeniem, z grupami, z którymi współpracowałam, zaczęliśmy walczyć przeciwko izolatkom. Zakładaliśmy strony internetowe, rozdawaliśmy ulotki, petycje pisaliśmy, organizowaliśmy marsze uliczne. Mieliśmy um, stoiska informacyjne na konferencjach. I do, zaczęłam dostawać coraz więcej zaproszeń e, o, z prośbą o konsultacje, wypowiedzenie się, więc nasze inicjatywy zyskiwały na rozgłosie. I, i mogłam wkrótce zarejestrować tą inicjatywę jako oficjalną fundację. Więc moje rzecznictwo się rozpoczęło od rozdawania ulotek. Teraz jestem a, wice, współprezydentem Światowej Sieci.
Ale kiedy znajdowałam się w instytucji zamknięta, nikt nie słuchał moich argumentów. Teraz zapraszają mnie, żebym wygłaszała wykłady i przemawiała. Są całe konferencje, takie jak na przykład ta, która odbyła się w Brukseli. I oznacza, to wiele to dla mnie znaczy, ponieważ kiedy byłam zamknięta, wiedziałam, że to jest złe i nikt mnie nie słuchał. Teraz natomiast możemy walczyć o prawa osób z doświadczeniem i nie, niepełnosprawnościami, bo to są prawa człowieka. Jedną z podstawowych, jednym z podstawowych praw człowieka jest świadomość, że każdy jest wyjątkowy i wszyscy jesteśmy równymi członkami ludzkiej rodziny. A obecnie jest to zapisane w Konwencji Praw Człowieka i jest wiadome publicznie. Więc zasada poszanowania różnorodności i uznanie, że, wszystko, że każda osoba ma swoją tożsamość wraz ze swoim postrzeganiem, swoim odczuciem rzeczywistości, doświadczeniami i każdy jest ekspertem w sferze własnego życia, odzwierciedlona jest w wezwaniu do poszanowania różnorodności. Sami jesteśmy ekspertami od swojego życia i ludzie mają prawo do decydowania o swoim losie i do władzy na temat, nad swoim własnym życiem. Jest to podstawowa zasada i prawo człowieka. I a założenie takie wpłynęło na konwencję O N Z o prawach o, ludzi z niepełnosprawnościami, niepełnosprawnościami. A to pominę. Wszyscy mają prawo do decydowania o swoim losie i pełnej zdolności prawnej, a o decy- do decydowania o sobie na równym zasadzie z innymi ludźmi. I Konwencja Praw Osób z Niepełnosprawnościami O, uznaje, iż um, um, pozbawienie, a, że niepełna zdolność spowodowana problemami psychicznymi nie może być użyta jako pretekst do odebrania zdolności prawnej osób. A, i a, a zdolność prawna powinna się wtedy od, być wykonywana przy wsparciu. Ludzie z problemami psychicznymi powinni mieć prawo do czynienia, poczyniania wyborów um, i decydowania o swoim życiu. To jest takie samo prawo jak prawo do zawierania małżeństw. Nie można żyć bez możliwości decydowania o sobie. A prawo do decydowania o tym, o dobrowolnym leczeniu nie można wykonać, nie mając pełnej zdolności prawnej. A jednak e, prawo do własnej zdolności prawnej nie jest szanowane w instytucjach e, służby zdrowia psychicznego. A ponieważ e, inni ludzie przejmują odpowiedzialność za to, co się z człowiekiem dzieje. Często są to opiekun, opiekunowie, członkowie rodziny i zaczynają oni podejmować decyzje o naszym życiu, o naszym leczeniu psychiatrycznym, gdzie mamy mieszkać i jak mamy wydawać swoje pieniądze i tak dalej. A Konwencja O N Z o prawach osób z niepełnosprawnościami uznaje zdolność do podejmowania decyzji prawnych za podstawowe prawo. Zapewniamy, zapewniamy wskazówki i informacje tego, jak działa ta konwencja i, u, i według niej um, wszelkie um, obarczanie um, określeniami, które naznaczają praw, nie, nie umożliwiają pozbawienia prawa do decydowania o własnym losie.
Z wszystkich, a wszystkie powody, a, które związane są z naznaczeniem i dys, po, są tak naprawdę niezgodne z interpretacją tej konwencji i prowadzą do stosowania dyskryminacji. Są to pogwałcenia prawa człowieka, praw człowieka. Oprócz tego, że jest to naruszenie praw człowieka, pozbawienie zdolności prawnej i głosu danej osoby jest przeciwne do działania w imieniu dobra tej osoby i bynajmniej nie przyczynia się do dobrego samopoczucia i wyzdrowienia, lecz wywołuje lęk w osobie, która jest temu poddawana i sprawia, że niemożliwe jest um, nawiązanie znaczących relacji z otaczającymi osobami. Więc wszystkie wysiłki służby zdrowia są a, zupełnie bezużyteczne, jeżeli są wymuszone. Jeżeli y, osoby y, cierpiące nie są szanowane, wszystko na nic. A, lecz wywołuje lęk w osobie, która jest temu poddawana. A ja sama poddana leczeniu miałam wrażenie, że nikt mnie nie rozumie. A również profesjonaliści. Czułam się bardzo samotna i odizolowana. Z powodu myśli samobu- i uczuć samobójczych zostałam poddana przymusowemu leczeniu i restrykcjom. A, I wszystkie te restrykcje bynajmniej nie zatrzymały myśli samobójczych. Więc nie można tego nazwać wsparciem ze strony służby zdrowia. To było pogwałcenie moich praw. I, jed- I dopiero po przeniesieniu, kiedy uwaga nie koncentrowała się na myślach samobójczych, tylko na moim dobrym samopoczuciu, coś się zmieniło i mogłam e, zacząć poznawać inne rzeczy w moim życiu. I wtedy dopiero myśli samobójcze się e, zmniejszyły swoje nasilenie. A, a traktowanie to było czymś zupełnie przeciwnym do przymusu.
Więc prawa człowieka są kluczem do innych praw. Jest, mamy prawo do tego, żeby nasz głos był słyszany. I to, żeby być wysłuchanym, jest podstawą wszelkiego ludzkiego kontaktu. I, i szacunek dla samostanowienia jest bezpośrednio powiązany z, z szacunkiem dla ludzkiej godności, poszanowaniem ludzkiej godności. I kiedy nasz głos, odbiera się nam głos, przestajemy być osobą, traktowani jak osoba. I Konwencja o prawach osób niepełnosprawnych zabrania odbie- pozbawiania zdolności prawnej. W ostatnich latach podjęte zostały kroki w celu przeprowadzenia reformy prawnej, a w celu zastąpienia jej wspieranym podejmowaniem decyzji. Więc konieczne są dalsze naciski w celu poszanowania praw każdej osoby. A, i um, wie, wiele osób do tej pory wyrażało swoją, swój protest w stosunku do tego, ponieważ wiele osób czuło się pozbawionych e, sprawczości. Um, dlatego też powinniśmy podejmować e, wspólne kroki, m, aby zmienić sposób działania e, systemu zdrowia psychicznego, aby e, miała, miała ona szacunek dla osób, które potrzebują pomocy.
Właściwie przez ostatnie mm, lata w niektórych miejscach, w niektórych krajach e, rozwinęły się praktyki tego typu. To wciąż ta organizacja Mental Health Europe gdzieś tam łączy te różne środki, ale powinniśmy uznać to, że jest To, to czas, żeby pozbyć się tych środków przymusu i konwencja O N Z daje nam bardzo silne środki, żeby zmienić tę sytuację i, i zmienić ten system na bardziej oddolny, tak żeby w pełni szanować prawo człowieka do samostanowienia i do tej zdolności prawnej. I to powinno iść w zgodzie z takim przekonaniem osoby o sile własnej decyzyjności. Więc teraz jest to, ta, ta konwencja O N Z y, daje nam taką potrzebę y, rewolucji w systemie zdrowia psychicznego, na którą, o której długo, o której długo marzyliśmy. I teraz mamy nowe, nowe możliwości po to, żeby wszyscy mieli takie same prawa, takie same wolności, bez dyskryminacji na podstawie ich niepełnosprawności. I chciałbym, chciałabym wszystkich zachęcić do tego, żeby promować prawa człowieka oparte na y, poszanowaniu y, w tym systemie zdrowia, tak żeby każdy miał takie same prawa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Jolijn. Bardzo z całego serca dziękuję.